Niech mi pan powie, ile Tarczyn, ile Tarczyn ma mieszkańców w tej chwili.
Nie powiem, oczywiście teraz nie powiem, nie powiem, nie powiem, nie.
Ale, a wcześniejsze, da,
Też nie powiem, nie powiem. Nagrywa, nagrywa. Nagrywa, coś nagrywa. Ja i tak tylko
i to mówisz, i czyje to, czyja to jest posesja w ogóle? To, to, to.
już, już panu powiem, czy to posesja jest ta tutaj, to jest ten plac.
No.
Ten plac to jest do płyt, do płyt,
Dotąd.
do płyt,
No, no, no.
do płyt. Proszę pana, ale do płyt to jest Krzyśka Płaskiego.
Do płyt. Jakiego? Puławskiego?
Pławski. Ten to ma tu piekarnię. Krzysiek, tak.
Kwiaciarnie?
To jest Krzysiek Płacki może.
Aha. Aha.
To jest, to jest tak, tak jego.
No dobra. Do płotu.
Są jego się posesja.
A tutaj?
A dalej to jest, proszę pana, już pan sobie już wiedzie, to dalej to.
Tam na przykład.
To jest tak, odnośnie budynku, to odnośnie od tego, tego placu to jest yy, panów Gawarskich.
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 I co oni tu mają za biznes? Nie wiadomo.
A ja tego ja nie wiem.
Mafia może? Czy nie bardzo? A dobra, a są tu jacyś tacy mafiozi w Tarczynie?
A ja tego nie powiem, czy są, czy są, nie ma.
A tego to nikt nie wie, no nie? Bo nie, teraz ciężko dojść, kto jest, a kto nie.
To, proszę pana, ja, ja panu nie powiem, ale Gawarskie, Kilińskie, od,
Wszyscy tak samo wyglądają. Płaskie? Pół...
tutaj to, to, to było Błońska, to, to było, to było i.
To kto się teraz, jakie nazwiska się najbardziej liczą w Tarczynie? Dzień dobry pani.
O, no.
Co tam, proszę pana?
Nie, bo tutaj pan tak sobie nagrywa, tego się pytam, ja co, czy jest to, czy
A,
Ile, tar ile Tarczyn ma mieszkańców?
jest to, jaki tego. O, mieszkańcy.
około dziesięciu tysięcy.
dziesięć tysięcy.
No.
Mhm.
No mówię tak, to najbardziej to tak, Kilińskie i Gawarskie. Proszę bardzo, to wszystko na, naświetlać.
No to największe są te.
A musi, są największy, z, z większych w Tarczynie, no Gawarskie były.
No Gawarskie.
A wy się znacie państwo?
Gawarskie. No przy to moja mama.
Co?
Moja mama. <laughs>
Co? O, to gratuluję wspaniałego syna, a tobie wspaniałej mamy. No i super, i tak, ale bardzo fajne miasteczko.
Nagrywaj, nagrywaj, człowieku, nagrywaj, nagrywaj. No
A ten sklep z częściami zamiennymi, solidny, dobry, można do niego?
co mnie tam to obchodzi, tam to mi...
Tego tu my nie kupujemy, bo jak my nie mamy samochodu,
No.
Aha.
to, to nie wiadomo.
A jakby najtaniej jest na ta a na targu, a gdybym wziął? Bo ja mam maszynkę do robienia, ja już kiedyś handlowałem papierosami. Jakbym robił papierosy w takie torebeczki po dwadzieścia sztuk, nie?
Mhm, mhm.
I sprzedawał po pięć złotych z dobrego tytoniu, dobrze zrobione, to poszłyby na targu w, co, w sobotę?
W sobotę tak na pewno, jak to się mówi, zawsze handel się rozpoczyna i trzeba czekać na klienta.
I reklama. I klient musi się sam przy...
No właśnie, o, jest taki sklep, który sprzedaje.
Wyłączyłeś to na razie?
Nie, <laughs> nagrywam.
Ale po co to?
No tak sobie, żeby, żeby mieć historię. Potem sobie w domu obejrzę, będę wszystko wiedział, a tak to za...
O Jezus. Ale mówi odnośnie papierosów, no.
Ja mam papierosy, masz zajaraj. No właśnie te, właśnie te robione.
Papierosy jakie masz, no?
Po pięć złotych paczka. Chce pani zapalić?
Ja nie palę, ja nie palę, ja nie palę.
<laughs> Mam się nie pali. Ja to palę, no nie?
Nie paliłam i nie palę.
No zobacz, dobre są, normalnie zrobione jako.
Czekaj, nie śpiesz się, nie bądź chodź do przodu. Weź wyłącz sobie ten, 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 ten.
Wyłączyć? Poczekaj. Po...
Wyłącz.